Witam wszystkich serdecznie, zostałem nominowany do jakiegoś Burger Challenge śmiesznego przez pana Teslę, więc będę musiał sobie nazwać świat Burger Challenge, poziom trudności trudny, przetrwanie. Robimy świat i muszę jak najszybciej zrobić burgera z chleba, mięsa świni, owcy, krowy i kurczaka. W sensie po prostu zebrać te, pieczone muszą być te mięsa. Muszę zebrać te rzeczy i nie mogę na przykład... Jezu, jak... Gdzie? No nie! Nie. To jest żart jakiś. Dobra, to jest drzewo, płyniemy. Ale naprawdę musiało mnie w takim miejscu zrespić? No trudno, płyniemy. W sumie to sobie włączę shaderki, co mi tam. Będzie przynajmniej ładnie. No i nie mogę na przykład z wioski wziąć sobie tych itemów, jeśli będą. Tylko muszę je sam zdobyć w jakiś sposób. Dobra, udało się dopłynąć do brzegu. Plan jest taki. Muszę na... <laughs> No, czemu mnie w takim miejscu zrespiło? Ale trudno. Muszę na pewno zrobić sobie łódkę, żeby się stąd wydostać gdzieś. Jezu, ja nawet nie chcę wiedzieć, jaki będę miał czas. Dopiero w montażu się dowiem. Tak sobie myślę, bo nie wpadłem na pomysł, żeby sobie włączyć teraz timer. Ale czego ja będę potrzebował? Będę potrzebował na pewno kilofa, piecyka, jakie... Jezu, co ja robię? Nie tak, nie tak, nie chciałem tego stawiać. Wszystko na deski przerobię. Zrobię sobie to. Trochę patyków. Motam się w akcji. Dobra. Na pewno się przyda motyka, bo będę musiał posadzić to. Nasiona. Czy coś jeszcze? Nie wiem co jeszcze. Później się gdzieś wykopię resztę rzeczy, kamień w sensie. I tu sobie mogę pozbierać trawę, żeby nasiona mieć. Bo muszę mieć nasiona, żeby właśnie mi urosło ładnie. Więc dobra, jedno nasionko, drugie nasionko, jeszcze jedno. Dobra, mam trzy, mam trzy. Kurde, łódki zapomniałem skraftować. Ale debil ze mnie. Dobra, mam wszystko. I płyniemy. W którą stronę może być dobre miejsce jakieś? Tutaj mamy pełno lodu. Ile ja mam czanków? 16. Kurde, nic nie widać. Nic nie widać na horyzoncie. Tam coś... Jest, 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 jest! Są drzewa. Płyniemy w dobrą stronę. O, to miejsce wygląda jak miejsce, w którym będą zwierzątka. No więc tak, będę musiał najpierw właśnie znaleźć te zwierzątka. Nie podoba mi się, że tu żadnych nie widać jeszcze. Dobra, wychodzę, wychodzę. Łódka? Nie wiem, czy warto było ją brać, ale wezmę. Kwiatki są, ja nie potrzebuję kwiatków.
No co? Nie ma tu żadnego zwierzątka? No nie. To ja mesę nawet znalazłem, a zwierzątka nie znajdę? No nie, no to na mesę chyba nie ma sensu płynąć, tam chyba nie ma mobów za bardzo, nie wiem, nie znam się na Minecrafcie. Ale dobra, lecimy dalej. Kiedyś na pewno się na coś natknę. To tak korzystając z chwili wolnego czasu, na dole są linki do mojego Discorda i do serwera, na którym gram, mojego kolegi, właśnie pana Tesli, który mnie nominował. Tam sobie gramy w survival i można sobie zagrać z nami, bo to serwer ogólnie dla widzów. Kurde no. Jak nigdy nikt nigdzie nie może mesy znaleźć, to mnie akurat O, o, o! Tam są drzewa jakieś, to dobry znak chyba. Tam się chyba kończy mesa. Mamy 3 nasiona już, nie jest najgorzej. Dobra, cyk, cyk. I biegniemy, biegniemy. W ogóle nie mogę skakać, bo nie mogę marnować jedzenia za bardzo. Tak, plan mam też taki, że teoretycznie nie mogę jedzenia, w sensie nie liczy się jedzenie z wiosek, ale mogę wziąć dla siebie jedzenie z wioski, bo prawdopodobnie będę musiał coś jeść. Będę musiał coś jeść. No, a nie za bardzo będę miał jak sam sobie zrobić jedzenie. Co tu mamy? Dalej nie ma tu żadnych zwierzątek. Na tym świecie chyba mobów nie ma, no. No i dalej mesa naokoło? A tam? <laughs> Nie. Najgorzej. Kurde, najgorzej, najgorzej, ale trudno, nie poddajemy się. Tesla miał coś koło 10 minut, myślę, że bez problemu pokonam jego czas. Myślę, że bez problemu mi się to uda. O ile 10 minut już nie minęło. O, jest trawa zwykła, czy to dobry znak? Wagoniki jakieś. Wezmę je. O, mam jedzenie. Tego jedzenia nie mogę użyć, bo muszę sam skraftować. Ale mi się przyda tak właśnie na drogę, więc chociaż tyle się udało. Boże, jak mało ten chleb odnawia. Ten chleb prawie nic nie daje. Dobra, wsiadamy w łódkę i płyniemy dalej zaraz. Tam dalej mesa, nic tu nie ma. A tam może? Tam chyba coś jest. Płyniemy tam. Nie, to dalej mesa jest. Ale o, mamy to. Mamy to. Tam są jakieś normalne drzewa. Tam musi coś dobrego być. Okej, łódka zabrana i biegniemy, biegniemy. Dalej, dalej, dalej. No musi tu gdzieś być coś. Nic? Ty tam, co tam? Krowa, mamy krowę. Biegnę po krowę. I świnkę, okej, mamy już 2 mięska. Super. Ale będę jeszcze szkieleta potrzebował. Przepraszam cię, świnko, muszę cię zabić niestety. Kurde. No nie, no jak lata mi. Jeszcze przez te shadery FPS-u ma. Okej, mamy mięso, mamy jednego pork chopa. Reszty świnek już nie będę dotykał. Gdzie ta krówka? Gdzie ta krówka? Gdzieś tu była. Jest i krówka, dużo krówek. Owce tylko znaleźć.
Ej, nie uciekaj, krówko! Krówka, wracaj. Stój, no muszę ci zarżnąć niestety. Okej, mamy mięsko. Owce tylko, gdzie może być owca? Były krówki. Jest i owca, okej. Wszystko naraz znalezione na szczęście, ale szkieleta będę potrzebował. Będę szkieleta potrzebował, to na pewno. I będę musiał kamień wykopać na piecyk, żeby poprzepalać. I będę mógł poprzepalać drewnem. Ile mam drewna? Wystarczająco chyba drewna mam. Więc spróbuję. Nie wiem, na jak długo starcza przepalanie drewnem, bo nigdy mi się jakoś nie zdarzyło, tak? Okej, dobra, idę tam po kamień, ale mi by się jakaś by mi się przydała jaskinia. Będę potrzebował tak... Kurde, nie wiem, jak będzie najopłacalniej, ale okej. Zrobię sobie kilof kamienny, bo wydaje mi się, że to się bardziej opłaci jednak. Będę potrzebował... Dobra, 4 mam. 8 na jeden piecyk. To tak 3 piecyki. Kurde, nie wiem ile mam. 24 w sumie muszę mieć. Nie, co ja robię? 24 miałem mieć. Ale noob ze mnie. Dobra, mamy 3 piecyki, więc będzie można przepalić. Nie, wezmę crafting table, jakby się dało nim przepalać, bo nie wiem, czy się da. Ale teraz jakiejś jaskini potrzebuję, tu mogą być. Jest węgiel! Kurde, szkieleta potrzebuję, a nie ciebie, pajacu, zombiaku. Ile on ma HP? Ten kilof kamienny nic nie bije. Wykopię węgiel, 3 węgle potrzebuję. Mam nadzieję, że nie jest za ciemno. Ale, ło, zbagowało się. Nic tu nie ma, nic tu nie ma, więc... Pochodnie jedną w sumie zrobię. Wykopię jeden węgiel jeszcze i zrobię pochodnie, żeby w ręce trzymać, żebyście jaśniej mieli. Jaskinia gdzieś musi być jaskinia. Albo ogólnie noc się zrobi pewnie pierwsza. Partikla się przestraszyłem, okej? Jest szkielet, jest szkielet. Ale muszę mieć kości. Nie wiem ile kości. Jak mnie trafił. Dobra, dam radę. Nie, on mnie zabije jeszcze. No szkielecie lamusiarski. Nie rób mi tego. <laughs> Nie. Najgorzej, lecimy od początku. A mogłem tarczę zrobić. No nie, jestem <laughs> znowu na starcie. Jakie to były kordy? Nie pamiętam. Jakby się udało jeszcze te itemki podnieść, to by było super, ale 5 minut mam tylko chyba, zanim znikną. Ale nie pomyślę, no nie, no noc się robi, ja nie dam rady tam dopłynąć. Ciemno będzie, wyłączam chyba te shadery, bo... Nie no, widać coś tam na nagraniu, chyba widać. Mam nadzieję, że widać. Szybko tylko na łódkę, żeby łódka była, to będę potrzebował jedno na crafting i dwa na łódkę. W którą stronę płynąłem? Płynąłem... W tamtą stronę płynąłem, jak nic, jestem pewien, bo mijałem tamtą wyspę. Szkielet, kurde, próbować z nim walczyć? Nie no, później spróbuję, bo tamte itemki dość ważne są.
A może ja nie płynąłem w tą stronę? Może się zgubiłem. O, tamte drzewa, na pewno tam byłem. Na 100%. I tam będzie mesa i tam dalej prosto muszę biec. Dobra, omijam to bokiem. Tylko jak ja trafię teraz do tamtej jaskini? Kurka wodna. Nie pomyślałem o tym. Jak ja przez tą mesę w ogóle biegłem? Ja ją omijałem chyba, co nie? Gdzie ja podpływam? Ja mesę omijałem. Na 100%. Ale pająki mnie tu gonią, ja jedzenia nie mam, nic nie mam. Najgorzej. Łódko, psuj się. Bo ty no nie bij mnie, pająku, lamusie. O życie mnie. Czemu ja nigdy tarczy nie kraftuję? Zresztą nawet, no nie, od szkielety teraz, szkielety mam w nocy, creepery. Jak ja mam to przeżyć? Teraz to lamus nie trafi, a wcześniej to za każdym razem trafiał. Ale nie poddaję się, na pewno się uda. Trzeba walczyć do końca. Szybciej by było chyba jakbym bez... No lamusie, nie strzelaj we mnie! Szkielet lamusiarski. Czy ja tu byłem w ogóle? Kurde, nie wydaje mi się, żebym tu był. A może byłem? Może z lewej strony biegłem. O, tamtędy, o. Czemu znowu skaczę? Nie mogę skakać. O, byłem tu, pamiętam. Tu były te skrzynki chyba. Albo nie? Spawner pająków. Byłem tu, bo ja zbierałem stąd rzeczy. Okej, muszę tędy iść. A było tak blisko. Kto te szkielety takie mocne zrobił? Mogłem na easy grać. Okej, od początku spróbuję. Spróbuję się zaopatrzyć może w jakieś dobre rzeczy. Najlepiej jakby dużo mi wełny. Kurde, zombiaki tu są. Zombiak po mnie idzie, ja z nim nie wygram. Muszę owce zabić, niestety. Żeby mieć... Kurde, nie, no to tak nie da rady, nie ma szans, nie ma opcji. Bo ten zombiaki, kurde, pająk mnie goni. No nie, umieram znowu, szybko do łódki muszę. Bo tak to nie dam rady na lądzie. Tam chyba byłem. Byłem, pamiętam, że tamtędy przebiegałem, bo biegłem przez pustynię. Czy ja tędy szedłem, czy nie? Nie pamiętam. Creeper, nie! On mnie zaraz dogoni jeszcze. No kolejny? Ile tych creeperów? O, świnka jest. Jakby się udało te moby ominąć i zabić świnkę. O, trawę mogę w ogóle. Mam już jedno to. No nie, no goni mnie aż tyle? To ja tam nawet nie podchodzę lepiej. Creeper kolejny. Kurka wodna, tędy nie ma opcji. Pająk nie, pająki są najgorsze, one są takie szybkie. Idź mi stąd, won pająku!
Płynę. W wodzie mnie nie dogoni. To jest moja przewaga. Moja mocna strona, mój atut. Kurczaka mam. Kurczaka też muszę zabić. A wcześniej nie miałem kurczaka. O, drugie nasionko mi wypadło, to będę przy okazji. Trzecie, okej, wszystkie mam. Dzień się robi. No, no nie, najgorzej. Wschodź słońce. No, nie do wody, tylko nie do wody. Proszę nie. Teraz, dobra, od początku drzewo zrąbię i pozabijam moby. Na pewno się uda. Dobra, dobrze, że ten crafting wziąłem jednak. Crafting, co? Deski wszystkie. Tu sobie patyczki zrobię, cyk. Co ja potrzebuję? Motyki potrzebuję. I kilofa potrzebuję. Ile ja tego kamienia potrzebuję? 24, 2. Albo do... A nie, bo ja 3 bym musiał przepalić. To zrobię sobie dwa piecyki tylko jednak. Gdzie jest ten? Dwa piecyki. Drewno mi wystarczy na przepalenie? Nie wiem, mam nadzieję. No, sorry owieczka, muszę cię zabić. Zmusili mnie do challenge'u. Wracaj. Dobra, i są dwa mięska. Kurczaki gdzieś tu były. Creeper, idź stąd! Idź, pajacu, ode mnie! Zostaw mnie, lamusie! I cyk w kurczaka. Jeszcze raz i zdechnie. Mamy mięso. Jeszcze tylko potrzebuję krowy i świni. No nie ma krówki? No ale jak to nie ma krówki ani świnki? I chyba szkieleta w ogóle zostawię, bo to nie ma sensu, 4 razy zginę. Ile rośnie zboże normalnie? Pszenica w sensie. 20 minut? Kurde, to w sumie trochę dużo. O, krowa mu zrobiła! Dzięki krowa za info, gdzie jesteś. Przydało się. Cyk, skill. No, nie, co się kręcisz jak gówno w przeręblu? Wracaj tu. Wracaj tu, lamusie! I tak umrzesz. No nareszcie. Dajcie mi świnie. Tylko żeby mnie te pszczoły atakowały. O, mam świnki. Mam świnki, lecimy. Siema świnka, ja cię tylko zabiję. Akurat mi się kilof zepsuł, o lol. Dobra, to o, wioska. Ja sobie zapożyczę może z wioski coś, żeby, znaczy nie do challenge'u, tylko dla siebie. Bo sam bym musiał zjeść. Tak będzie najlepiej. I może tam sobie posadzę ten od razu. Swoje nasionka. 3. I poczekam, aż wyrosną. Okej. Te 3 pola. Co jest? Nasiona blokowały wodę? Ale głupie. Tu posadzę swoje 3 nasiona i czekamy, aż te 3 wyrosną. A ja sobie mam tu coś? Oni muszą coś mieć. Dobra, to nieważne. I co to? Jaki kotek słodziutki! Idziemy do kotka. Ale słodzia, gdzie jesteś? Nie uciekaj, słodziaku! Kici, kici.
Kić, kić, no ucieka, znowu się zepsuła woda. Kotek ucieka, a tak słodko miauczy. Dobra, zajmijmy się ważnymi sprawami. Muszę teraz ogarnąć sobie przepalone mięso. Tak, tak, cyk. Po jednym tym. I tu muszę jedno przepalić. I jedno starczy drewienko. Tu muszę jedno przepalić. I mi zostały te dwa. To sobie odłożę tu jedno. I jedno tu. I poczekamy, aż się przepali. Jest już, teraz leci drugie. I tu też leci drugie. I tylko czekać, aż się zrobi to. Co jest, nie starczyło drewna? Dobra, to wezmę jeszcze po jednym dam. Tu sobie już ładnie ułożę. Tylko nie zginąć znowu jak lamus jakiś. Czy ja mam skórę? Nie mam skóry z krowy, kurka wodna. Bym sobie skórzaną zbroję zrobił przynajmniej. Mam? Okej, mam wszystkie mięsa, tylko chleba potrzebuję. No i czekać, aż to się zrobi, nie mogę. Muszę iść na polowanie na szkieleta. Kamień by mi się przydał znowu. Gdzieś tu z boku zobaczę kamień. Tylko się nie zabić znowu. Ładnie do wody. I nie mam kilof, no najgorzej, a crafting jeszcze na górze zostawiłem. Muszę płynąć teraz. Już jestem w plecy bardzo. Okej. To teraz zostaje tylko wykopać trochę kamienia, mieczyk zrobić i będzie dobrze. Cyk, mamy ten. Zobaczymy, czy mogę jakąś zbroję ukraść im z domków. Jedzenia nie macie nawet? Jakie lamusiarskie. Surowa baranina, dobra, surowe mięso mogę jeść w sumie, no. Mam surowe mięso, czemu ja go nie jem? Ledwo mi to coś odnowiło, nic tu więcej nie ma. Musicie tu coś mieć, wjazd na chatę, komornik. Trawę! Chłop trawę trzyma w skrzyni zamiast coś pożytecznego. No gdzie wy zbroję macie? O! Ciebie lubię, mordo. Ty jesteś spoko od dzisiaj. Tylko tego chleba nie mogę użyć, muszę pamiętać, ten się nie liczy do challenge'u. Gdzie ja szkieleta znajdę? Tam będzie szkielet? Nie wiem, czy warto w ogóle. Ledwo urosło jedno. Muszę szkieleta znaleźć. Noc niech się robi, to będzie. Gdzie jest coś ciekawego? I robi się noc, tylko ja muszę być gotowy. Może jakbym żelazo u nich znalazł gdzieś w domkach, to bym tarczę zrobił. Żelazo i drewno, to chyba nie będzie oszustwo. O, dobra, ciebie też lubię, mordo. Też jesteś spoko, więcej nie potrzebuję chyba. Ale poszukam. Ten ma jakiś statyw alchemiczny. Ty coś masz? Ten też statyw alchemiczny. Ja wezmę w ogóle może w ustawieniach graficznych jasności nie mogę, to shadery wyłączę na noc. Bo to będzie ważna noc. Musicie widzieć, co się dzieje. Szkielet! Mamy szkieleta pierwszego. Ze zbroją nie ma szans ze mną patrz. Cyk, na movemencie. Lecimy. Raz, dwa, trzeci hit i pada. Trzeci hit i pada. Dobra, nie miał akurat kości. Szkoda, szkoda. Szybko gryza chlebka. Lecimy na kolejnego lamusa. Kurde, jak strzela celnie. I zombiaki mu idą pomóc.
Ten co? Była kość, była kość. Ale nie wiem, ile kości potrzebuję. Trzy starczą? Po jedną na to? Czy sześć potrzebuję? Czy po dwa razy? Sprawdzimy, gdzie jest więcej szkieletów. Ale mi szybko jedzenie zużywa ta bitka. Bijatyka. Tu zombiaki są, ale ja nie potrzebuję zombiaków. Najgorzej. Dobra, cyk na movemencie umiem strzelać. Cyk drugą. O kurde, dobra, trafił. Na farcie trafił. Nie, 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 nie znowu. Not again, not again. Drugi raz się nie dam tak lamusiarsko zabić. Czekamy, defensywa, defensywa. Przechodzimy do defensywy. I szkielet podchodzi. Pająki, niewidzialny, niewidzialny. To nawet nie podchodzę do niego. Już mi się jedzenie. Jaki ten chlebek jest mało pożywny. Dobra, nie wiem, czy jest sens walczyć z tymi pająkami. Bo one... Dobra. Dobra, zabiłem bez problemu. Pająki są denerwujące, to w sumie dobrze, że zabiłem. Okej, ostatni chlebek zjem i idę na szkieleta. Mam pełne HP. Musi się udać wszystko. I tak, żeby drugi mnie strzelić nie mógł. Kurde, jak on trafia dobrze. Okej, mamy kość, mamy kość. Dobra, raz. Kurde, dwa. Trzy. Okej, mamy kolejną kość. Ile? Pięć kości musi starczyć. Bo mączki kostnej się więcej robi w ogóle. Okej, mamy mączkę kostną. Szybko wracamy, wracamy. Na pełnym sprincie. Mam nadzieję, że w nocy mączka kostna działa normalnie. Gdzie to było? Z boku bar. Nie, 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 na Endermana tylko, tylko nie na Endermana. Szybko jeszcze jedzonko zjem dla pewności. To se wezmę. Mam, mam. Dobra. Teraz zebrać tylko. No nie, idź, frajerze! Dwa frajery mnie biją, nie teraz, teraz mnie nie możecie zabić. Okej? Nie, kolejny? Za dużo ich. Ile zombiaków? Golem niech przyjdzie mi na pomoc. Nic zrobić nie mogę. Okej, kraftuję. I stop, dobra, mam wszystko, mam wszystko. Jest hamburger zrobiony, to teraz go skonsumuję ze smakiem. No i tyle w sumie z tego było. No to ja teraz robię krótkie cięcie, idę zobaczyć, <laughs> jak tam czas. Widzę, że nagrania mamy 35 minut. Chyba jakiś rekord ustanowiłem, bo dobry czas widzę. Bo to chyba kto najwięcej czasu będzie miał, co nie? Chyba o to chodziło. No, więc ja robię cięcie, zobaczę, jak tam wyszło już po zrobieniu wszystkiego. Za chwilę przedstawię swoje nominacje i widzimy się za chwilę. Ja już sobie sprawdziłem, jak to czas. Myślę, że mój czas jest naprawdę dobry. 34 minuty 42 sekundy oraz 7 setnych. Jest to dobry czas, nie oszukujmy się. Być może dało się w pewnych momentach lepiej rozegrać cały challenge, ale jestem dumny. Udało mi się to skończyć. I teraz moje nominacje. Nominacje mam dwie. Mam dwie nominacje. Pierwsza nominacja będzie dla iZer0, 5. Może ożywi kanał, bo dawno nic nie było. A druga nominacja będzie dla Maxaxika, który też może ożywi kanał, bo dawno nic nie było.
Tak więc mam nadzieję, że też <laughs> nagrają swój Burger Challenge. Burger Challenge. Przypominam, w opisie będzie link do kanału Tesli, który mnie nominował, link do mojego Discorda i link do Discorda, na którym znajdziecie informacje o serwerze dla widzów Survival. I to by było chyba na tyle dzisiaj. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się na live'ie pewnie, bo pewnie w dniu, kiedy to widzicie, będzie live. Siema!